W ogóle strzelnica jest ciekawa, bo ja już gdzieś też wcześniej opowiadałem o tym, że są takie miejsca, gdzie są wytarte, gdzie nie ma trawy, gdzie tworzą się kominy powietrzne od nagrzania piachu, a przy trawach chłodzi się, robi się zimno. Strzelając daleko ciężko jest ulokować pocisk, nie? Nie jest, nie jest łatwo.
Już termika jest inna, prawda?
Tak, inna, nie? Na długości tysiąca metrów masz różną, różną termikę, nie?
Poza tym jak Poza tym jeszcze nie wiemy, jak tam zauważyłeś na pasie, na odległości jakichś sześćset do siedmiuset metrów jest takie sto metrów, gdzie przy ścianie lasu nagle kończy się ta ściana lasu, jest duża, duży przestrzał i znowu jest ściana lasu.
Tak.
Wiesz, co się dzieje na tej odległości z tym pociskiem, kiedy dostaje momentalnie bocznego wiatru?
No właśnie, my tu gadu, my tu gadu gadu o strzelnicy, my tu gadu gadu o tym, jak się strzela, a, ale nie przez przypadek, bo po pierwsze jesteśmy świeżo po zakończonym Extreme Weekendzie, e, gdzie, tak jak Marcin powiedział wcześniej, karty rozdawał wiatr e, i jedna kobieta.
Tak, jedna kobieta, która, która wygrała y, zawody jako kobieta, ale była w klasyfikacji generalnej druga.
Bo to też trzeba powiedzieć, nie? Jako druga. I to też e, oglądając wyniki mógłbym powiedzieć, że mało brakowało, żeby była pierwsza.
Tak.
Więc panowie, e, trzeba trenować. I kobiety też trzeba trenować. E, skoro jesteśmy przy trenowaniu, to dobre miejsce i dobry człowiek, bo e, Marcin Czerwiński odpowiada za treningi właśnie na tej strzelnicy. Może Marcin, powiedz dokładnie, e, gdzie się znajdujemy.
Znaczy, znajdujemy się na strzelnicy Studnica w Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych Drawsko, gdzie dzięki właśnie przychylności dowódcy centrum, mojego dowódcy, pana pułkownika Gmurskiego, odbywa się na tej strzelnicy, to prawda pierwszy raz, ale na naszych obiektach już odbyła się czwarta edycja Extreme Weekend.
Super. E, jest, jeżeli jesteśmy przy trenowaniu, e, kilka miesięcy temu wysłałem do Ciebie trenażer. Wyszło to też, można powiedzieć, przez przypadek, bo jeden niewinny post na Facebooku, na Facebooku, że jest takie urządzenie i Marcin napisał, muszę to sprawdzić, więc ja czułem się zobowiązany, mówię, któż lepiej może sprawdzić trenażer strzelecki niż Marcin.
Post, tak. No ale
Co to jest w ogóle za ten trenażer? Powiedz mi, bo...
No ale to nawiązując do tego, co powiedziałeś, że, że tak może bez przypadek, to do, do końca może nie przez przypadek, tu e, troszeczkę takiej autoreklamy dla Piotra, słuchajcie, e, warto obserwować takie kanały, warto przede wszystkim rozmawiać, czy to przy okazji zawodu, przy okazji naszych eventów, spotkania się, to nie jest tylko strzelanie, ale te rozmowy i spotkania e, wczoraj po zawodach, gdzie wszyscy ochłonęli, przemyśleli i na gorąco swoje uwagi pokazali, naprawdę powiedzieli, naprawdę jest warto wyciągać z tego wnioski i można fajnie spędzić czas i fa- faktycznie fajnie zbudować coś fajnego, tak?
bo na... Okej. Jesteśmy przy fajnie spędzonym czasie.
Tak.
Jak z trenażerem spędziłeś czas?
No i widzisz, tutaj był pewnego rodzaju problem w tym momencie, w pewnym momencie każdy z nas wie, że te strzelnice nagle momentalnie się zamknęły, dla niektórych ten nasz świat strzelecki musiał się zamknąć i, za, i każdy zadawał sobie pytanie, co dalej, co wtedy, co ja mam zrobić, tak?
Co dalej, nie?
No, są różnego rodzaju treningi i przede wszystkim każdy ze strzelców wie, jeżeli jesteśmy przy broni krótkiej, ale na, i też długiej, że ten trening nad sucho naprawdę musi, musi być i jest potrzebny. Tylko w jaki sposób, jak to zrobić. Nie każdy wie, czasami wystarczy pistolet, czasami wystarczy kawałek kartki białej czy czegokolwiek. Jest fajnie, ale zaczyna ci coś brakować, nie, nie, nie to wszystko. Albo nie wiesz, nie jesteś doświadczonym na tyle strzelcem, bądź też instruktorem, gdzie popełniasz błąd, tak? Ja kiedyś dawno, dawno czasu, dawno, dawno temu, zaczynając swoją przygodę ze strzelaniem, nie będę mówił jak długo, bo, no bo nie będę mówił, tak?
No pewnie.
Miałem jeden błąd, gdzie e, uzyskiwałem skupienie czterema strzałami, a ten piąty pocisk nie wiedząc który i nie wiedząc w jaki sposób, kiedy i jak gdzieś mi uciekał. E, po wystrzelaniu jednego wagonu amunicji, drugiego, trzeciego, no gdzieś już zaczynałem wiedzieć, który to pocisk i ten pocisk zaczął schodzić w tarczę, ale nie było, nie była to grupa pocisku, tylko było cztery i jeden zawsze odchodzący. Nigdy nie wiedziałem, co zrobić.
Mhm.
Doszedłem po dość długim czasie, dlaczego. Nie miałem tej, tego, tego szczęścia, że miałem przy sobie jakiegoś instruktora, który by mógł mi wskazać w tej chwili, bawiąc się tym strzelectwem, bo tak muszę powiedzieć, będąc wielkim pasjonatem tego wszystkiego, znam wspaniałych ludzi, którzy mi to określili i pokazali po dwóch magazynkach, czy też po jednej grupie, tak?
Mhm.
Ale no niestety wtedy nie miałem tego takiego szczęścia, a przy okazji tego urządzenia jesteśmy w stanie to, nie wychodząc tak naprawdę z domu, po paru, na, paru nawet minutach możemy zauważyć, gdzie, w, w, gdzie popełniamy błąd.
Gdzie popełniamy błąd.
Jeżeli nawet jesteśmy na jakimś tam zaawansowanym etapie, gdzie ten błąd jest delikatny, to nam to wszystko wyłapie.
I to, i to chyba najważniejsze w tym wszystkim, żeby w miarę szybko wyłapać ten błąd, żeby ten błąd nie wszedł nam w krew. Ważne jest, żeby te dobre nawyki nam wchodziły w krew.
Krew, bo to też jest, jest najgorsze. Tak.
Ja, ja zawsze się śmieję, jak Idę na taki wspólny trening z Maćkiem Stefaniakiem, pod którego okiem, mógłbym powiedzieć, doskonale swoje strzelectwo na długie dystanse. Jak dobrze wiesz, Maciek Stefaniak jest synem olimpijczyka, tak? I, i ja się śmieję, bo kiedyś razem z panem Krzysztofem i z panem Maćkiem próbowaliśmy coś zrobić i pan Krzysztof mówi: Maciek, ale zrób teraz to źle. A Maciek mówi: no ale nie potrafię, ale jak?
No ale jak? No.
No właśnie. I do tego, i do tego zmierzamy.
Niestety ta pamięć mięśniowa, automatyka już jest tak wrobiona, że coś zmienić to...
Tak, dokładnie. Dokładnie. I do tego zmierzamy, że im szybciej wyłapiemy błąd, tym lepiej, nie? Bo potem robimy już tylko to wszystko, to wszystko dobrze. Przejdźmy może do urządzenia. Powiedz mi, jaki trenażer dostałeś?
Tak, bo rozmawiamy tak, ale co to, słuchajcie, zobaczyłem gdzieś takie pudełko, yy, Mantis, Man, Mantis X dwa, tak?
X dwa, tak. Tych modeli, słuchajcie, jest więcej.
Jest
To akurat jest dwójka.
yy, pudełko, tak? Nic tam to nie mówi, jest duże, jest jedno, specjalnie to nie wyciągałem, żebyście zobaczyli yy, dokładnie.
Mhm.
Tu miałem pewien problem już na pierwszym etapie, mówię, no, co to jest i teraz szczególnie to poka- dlatego to pokazuję, bo zobaczcie, no tak, przechodzimy dalej.
Z otworzeniem.
Otwieramy pudełko, robi nam się już coraz mniej.
Kolejne pudełko.
Kolejne pudełko, mydelniczka.
Mydelniczka.
No okej, już można sobie wsadzić. No ale moim zaskoczeniem było, jak to mi Piotr przysłał. Mówię, no fajnie, jest coś ciekawego, można schować. Wiadomo, na tych strzelnicy mamy kilka gadżetów, bądź nie kilka, tylko kilkadziesiąt gadżetów. Tu mówiliśmy o to, że nie idziemy na strzelnicy, ale tych zabawek strzeleckich mamy wielkie i mamy, nie mamy zawsze gdzie schować.
Mamy, tak.
Otwieram pudełko i zobaczyłem coś takiego. Ja <laughs> mówię, znaczy nie mówię, tylko myślę sobie, co on mi tu przysłał. <laughs> Nie no, straszna lipa, nie? No co ja będę z tym robił, nie?
No właśnie.
No dobra, no jest yy, coś takiego, nazwijmy, miał być trenażer, a przyszła lipa, jest naklejka, super, jest kawałek kabelka, aha, będę ładował.
Miało, miał, miał być trenażer, a przyszła lipa. <laughs>
Specjalnie tak mówię, bo ja jestem taką osobą, która nie to, że nie potrafi, ale nie chce, nie wiem, może z mojego lenistwa, z czegoś nie czyta instrukcji. Ja trwa, sądzę, są dwie grupy, grupy, tak, kobiety.
Jest jedna, jest z instrukcjami, są dwie grupy. Są kobiety, które zawsze czytają instrukcje i składają, i składają meble z Ikei idealnie.
<laughs> Dziękuję, Piotr, że to powiedziałeś. <laughs> Tak, faceci, jeśli...
I są faceci, którzy nie czytają instrukcji i składają meble też idealnie.
Yy, przepraszam. Troszeczkę nam tu robi się wiatr, rozdaje karty, tak?
Wiatr rozdaje karty.
Miało być idealny, ładny odcinek, niestety wiatr nam rozdaje karty.
No ale nam wiatr nie jest dzisiaj najważniejszy.
No dobrze, i wiedząc to, yy, mniej więcej obserwując i yy, co to jest, yy, zacząłem się zastanawiać, co dalej z tym zrobić.
Okej.
Yy, jak wyczytałem, nie na instrukcji, tak, tylko od kolegów, yy, wiedziałem, jest ten film, do tego filmu jednego też takiego instrukowego nadążę, bo niestety musiałem się z czymś pomóc w trakcie treningów.
Mhm. Jest też film na stronie kolba kropka p l, gdzie zresztą... E... Mhm.
Wiemy, że ta wszechobecna elektronika niestety do końca, albo stety już co niektórzy nie, nie możemy się obejść bez tej elektroniki.
Ja już słyszałem, Marcinie, powiem Ci jedną rzecz, że ludzie się już dzielą tych, którzy urodzili się dwadzieścia lat przed internetem i tych, którzy urodzili się w dobie internetu. My się urodziliśmy dwadzieścia lat przed internetem.
Ja, ja słyszałem podobnie, że dla, na tych ludzi, którzy istnieją, czyli mają jakieś portale, konta na, na portalach społecznych i na tych, których nie ma, bo ich bo nie ma.
Tak. Bo ich nie ma, tak, tak.
No dobrze, więc ściągamy aplikację. Aplikacja jest też bardzo prosta i czytelna, czy to jest na Androida, czy na innego, inne platformy. Ja mam już ściągniętą, jest napisane pierwsze co połącz, więc tutaj naciskamy guzik, po naładowaniu zaczyna nam mrugać dioda, naciskamy połącz, żeby te dwa urządzenia się sparowały, urządzamy, jesteśmy połącz.
Sparowały się.
Ale to co do samej aplikacji zaraz przejdziemy. E, musimy przejść najpierw do montażu, bo no, będziemy trenować, <laughs> no ale na czym, tak?
No, no właśnie. Ja myślałem, że będziemy do tego strzelać.
I tu jest jeden plus albo nie, albo nie plus.
<laughs>
Ja to już może y, widzowie dzisiejszego odcinka sami zadecydują.
Mhm.
Potrzebujemy do tego broń. Y, ja znam trenażery.
To duży plus.
No widzisz, Piotrku, ja znam też takie trenażery, nie będę tu reklamował moich kolegów, które nie wyglądają jak broń.
Mhm. Jasne.
Mogę sobie na przykład schować w kieszeń i mam nadzieję, że mój dowódca nie będzie oglądał na odprawie, pod stołem będę w trakcie sobie trenował.
O matko.
<laughs> Albo gdzieś ktoś w podróży jedzie pociągiem może, no nie zrobi tego w pociągu.
Tak. No oczywiście.
No jak będzie to wyglądać, jak ja siedząc w pociągu, to wyciągnę pistolet i zacznę pracować sobie na języku spodstowym. No nie da się, tak?
Nie da się.
To jest minus, natomiast jak Ty powiedziałeś, dla niektórych będzie to plus. Potrzebujemy broni. My mamy jedną z takich kompletów tutaj broni, przepraszam Was na chwilkę.
Marcin teraz musiał wykonać te wszystkie czynności, które są związane z bezpieczeństwem.
Pamiętajcie, nie zapominajcie o tym, pomimo że ta broń była już trzy razy sprawdzana, cały czas była pod kontrolą moją, bo to jest moja broń. Lepiej dwa razy sprawdzić, nawet trzy razy, niż nie miałoby się coś stać, tak?
Tak. Powiem Ci, Marcinie, tak, ja już się łapię też nawet na tym, że nawet jak robię zdjęcie i czasami są zdjęcia tam typowo pozowane, że wcześniej była ta broń obejrzana, sprawdzona, wręcz wyciągnięty magazynek i zdjęcie jest pozowane, to nawet już nawet nie kładę palca na spuście, bo wiem o tym, że zaraz będzie milion dwieście komentarzy, bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej.
Bezpieczeństwo.
Tak, dobre nawyki, dobre nawyki wchodzą w krew i e, tak, to też ważne.
<laughs> Także widzieliśmy tutaj wszyscy, każdy, nawet Wy mogliście zobaczyć, że ta broń bezpieczna jest i, i możemy sobie nią manipulować.
Jasne, montujmy.
Cały czas może mówię o minusach i plusach, ale chciałbym, żebyście widzieli wszystko drugim.
Minusem jest to, że potrzebujemy szynę do montażu tej broni, więc yy, montujemy tą broń.
Okej.
Ja nie czytając instrukcji stwierdziłem, aha, no dobra, to tak, co tak?
To tak.
Oho, to tak, czy to mi się uda, czy tak, co tu jest, tak?
A widzisz, a ja bym tu szukał jakiegoś imbusa.
No dobra, patrzcie. Ciach, nacisnąłem, koniec montażu.
Super. Okej.
Czy to jest trudne?
No nie.
No nie.
E, rzeczywiście.
Mamy zamontowaną, zamontowany trenażer, możemy przystąpić, widzicie, teraz już próbuję, ale mogłoby coś się stać, ale wiemy, że jest bezpieczna, tak?
Jasne.
Także nie stanie się nic.
Z racji tego, że jest tu Marcin, nie robię tych uchyłów, bo czasami jest tak, że...
Nie robić tego. Jest gotowe, jest fajnie. Przechodzimy do aplikacji. Kto chce urządzenie zbijaki, żeby nie, możemy sobie trenować, możemy prowadzić trening strzelecki za pomocą tego urządzenia.
Mhm.
Niestety albo stety musimy przejść do aplikacji. Jeszcze jedna ważna rzecz. Nie, powiedzieliśmy, że dobrze, żeby była ta szyna, tak?
Mhm.
Ale tak naprawdę jakbyśmy to w jakiś inny sposób sobie przymocowali do tej broni.
W jaki, Marcin? Jeżeli, jeżeli ktoś nie ma szyny.
E, e,
Taśmą.
potrzeba matką wynalazków, <laughs> tak?
Taśma, trytytka może nie, ale taśma tak.
E, testowałem to na różnego rodzaju broni, sprawdza się, to nie musi być to broń, o tym zaraz też dokładnie powiem, krótka, może być to długa, może być to wiatrówka, może być to jakaś replika broni typu A S G. Możemy sobie trenować tak naprawdę. Ile mamy wyobraźni, to jak sprawdzimy, to się sprawdza, tak?
Jasne.
Nie chciałbym tu wprowadzać jakieś ramy, bo nie wyczerpiemy tego.
Okej.
Każdy z nas ma jakieś tam swoje pomysły i na pewno wpadnie na genialny pomysł.
Mhm. Czyli można powiedzieć trenażer do wszystkiego.
Trenażer do wszystkiego. Dalej.
Czyli co?
Mamy sparowane urządzenie, mamy włączoną aplikację.
Mamy sparowane urządzenie.
Zobacz, Piotrze, my jako faceci nie musimy nawet czytać. Jest napisany typ broni.
Przejrzystość. Mhm.
No, krótka, długa, tak?
Tak.
Pistolet, karabin. Klikamy pistolet, mamy pistolecik, tak?
Pistolet. Z aplikacji wybieramy pistolet, bo mamy...
Z aplikacji pistolet nawet możemy sobie powiedzieć, jaka to jest marka tego pistoletu, jak to się działa, jest to niezmiernie ważne.
Mhm.
Pisaliśmy, mamy, jaka jest broń.
Jest.
Zobacz, ręka. Prawa, lewa jest ważne.
Prawa, lewa. Czyli wybieramy rękę, z której strzelamy.
To urządzenie śledzi nam ruch tego pistoletu, wszystko nam analizuje, dlatego żeby wychwycić jak największe błędy.
Ok.
Czy na przykład strzelając w ostatnim momencie za bardzo ściskamy tę broń. Wystarczy lekko ścisnąć, już nam odchodzi gdzieś, jest jakieś uchylenie, tak?
Ok.
Pocisku.
Czyli wybieramy u Ciebie, wybieramy rękę prawą.
Prawą, prawą, z której jestem dalej. Położenie urządzenia, czy to jest przód, czy tył? Ja mówię, no jak? No jest nakazany przód, tył.
Możemy to sobie e, założyć w ten sposób, tak jak pokazałem, czyli przodem, ale możemy odwrotnie, wystarczy tylko tam nacisnąć przód czy tył.
A, okej. Na, przód ty, czy tył, okej.
Proste.
Czyli tak, to jest ważne, bo być może ten montaż musimy zrobić gdzie indziej.
To jest ważne. Bądź też lokalizacja montażu, bo te szyny możemy mieć w, róż, w różnych miejscach, przód, góra, tył.
W, w różnych miejscach. Jasne.
Mówię, no taki facet i taki specjalista jak ja, skonfigurowałem urządzenie, tak?
Tak jest.
Przechodzę do trenuj, spróbuję trening otwarty, mam. Sprawdź jeszcze doskonale sobie, czy masz prawą rękę, czy przód, czy tył. Mam sprawdzone, przystępuję do treningu.
Okej. Sprawdzone.
Co się stało? Przystąpiłem do treningu, nacisnąłem sobie start, tak, no ale jako leniwy człowiek yy, to sobie tam zrobiłem, tak, strzeliłem.
Guzik start. Mhm.
Bach, bach, bach.
Tak.
No mówię, no dobra, tak, sprawdziłem sobie, patrzę, kuźwa, no oddałem trzy strzały, strzały, wynik zero, nie ma strzałów. No ja mówię, jak?
Nie działa.
Nie działa, tak? A okazało się, że to urządzenie jest mądrzejsze ode mnie znowu, nie po to to wymyślili, żeby, żeby było nie bardziej mądrzejsze, gorsze ode mnie.
Tak.
Jak powiedzieliśmy sobie, to urządzenie cały czas jest parowane i analizuje nasze ruchy, więc niestety skończyło się lenistwo, że więc albo strzelamy, więc nie strzelamy. Ale jak sobie stanąłem, przygotowałem się do strzału, złożyłem się do tego strzału, oddałem strzał, oddałem strzał, ja specjalnie też popełniam, tam zaraz zobaczycie całą analizę tych strzałów.
Tak. Tak.
Oddałem strzał. No dobra, mówię, zobaczymy, co teraz jest. Patrz, Piotrze, trzy strzały. Pomimo że próbowałem popełnić jakieś błędy zrywając, mój wynik został osiemdziesiąt pięć procent przecinek sześć, tak?
Tak. Przecinek cztery.
No, cztery.
No, Marcin.
Chciałem być jeszcze.
<laughs>
No, osiemdziesiąt cztery, tu jakieś się kółka pojawiły.
Tak.
No dobrze, fajnie, no coś, ale co to, to oznacza, tak?
A, proszę, jest.
Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje, jakie te ruchy sobie pokazałem. Następnie e, jaka analiza, nie wytrzymanie po strzale, odpychanie, cały opis.
Jest.
Co źle zrobiłem, jak ręce, wszystko napisane, co zostało źle zrobione.
Super. E, spróbujmy może.
Coś Ci jeszcze pokażę, co mnie przerosło.
Tak.
Jako mężczyznę, kobiety, yy, na pewno nie, bo przeczytają instrukcję. Yy, Mamy trening bezstrzelecki, bez, bezogniowy, bezstrzałowy, więc tu już Wam pokazałem, że sobie strzeliłem, tak? Bach.
Tak.
Specjalnie tutaj odciągając kołek, tak. I teraz to urządzenie w tym momencie chwytało mój strzał, więc ten wynik miałem strzał yy, zadowalający moją osobę, bądź też nagle pokazało się nie. Mówię, co jest, co się dzieje, tak? Pach, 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 mówię, nie, no to taka jakaś lipa, no bo to trzeba przeładować jeden, no tutaj wiadomo, nie będę miał tą broń, ta broń jest akurat tak, że mogę w ten sposób też prowadzić ogień.
No dobra, mówię, trzeba jednak coś tutaj zrobić.
Mhm.
Usiadłem, popatrzyłem na tą aplikację, ustawienia, nacisnąłem ustawienia, coś tu jeszcze jest. Trudno, jeszcze jest coś, ustawienia zaawansowane. Okazało się to banalnie proste, bo nacisnąłem, tak jak rozmawialiśmy o tym filmiku na sklepie dystrybutora tego urządzenia.
Tak.
Nacisnąłem filmik, mi okazało, mówię, o zajrzę, próg minimalnego wyniku. Więc ja sobie założyłem to urządzenie tutaj, jeżeli ja odciągam y, y, kurek, łapię to jako y, strzał, więc sobie ustawiłem próg minimalnego, bo te strzały były zepsute na trzydzieści i już w tym momencie odrzuciłem sobie ten błąd, więc wychwytywało mi tylko i wyłącznie te strzały.
Tak. Tak. Okej. Słuchajcie, warto też zajrzeć na stronę kolba kropka p l, gdzie jest właśnie tam pokazany filmik, taki typowo instruktażowy, jak działa aplikacja. My Wam chcemy pokazać, jak działa całe urządzenie. Nie będziemy tutaj robić wszystkich zbliżeń, które są w tej aplikacji, bo trwałoby to bardzo długo. My zachęcamy do tego, żeby takie strzelcy, chyba warto, żeby mieli takie urządzenie.
Nie, dla strzelców, czy to tak jak już powiedzieliśmy, zaawansowanych strzelców, czy dla strzelców średnio, czy początkujących, czy też dla instruktorów na, na strzelnicy, dla, na, yy, dla, tre, dla trenerów, czy to jest mniej doświadczony, czy więcej doświadczony trener, instruktor, na pewno jest to urządzenie przydatne. Yy, Ostatnio na treningu strzeleckim naszego klubu przyszedł kolega, yy, który niedawno uzyskał pozwolenie na, do posiadania broni sportowej, tak, strzelił, mówi: słuchaj Marcin, yy, chyba mam tą broń przestrzelaną. Ja go tak obserwując, ja mówię, no dobrze, okej, no ale co się stało? No bo tu zobacz, gdzieś tam ta broń, te pociski układają mi się gdzieś tam w okolicy siódemki, na tarczy T S cztery sportowej gdzieś tam na dole. Ja mówię, no dobrze. Ja już obserwując go, prowadząc to strzelanie, mniej więcej wiem, o co chodzi, ale bym musiał z tym człowiekiem osobno spokojnie sobie popracować, żeby wiedzieć, tak?
Jasne.
Ja mówię, słuchaj, ale ja jestem szczęśliwcem takiego urządzenia i zwrócę Ci uwagę na pewne aspekty, ale spróbujmy sobie tego, tak, nie? Jeżeli yy, troszeczkę za bardzo do przodu przyszedłem, on mówi, a może Ty byś strzelił, tak? Ja mówię, no ja to tak, wiesz, no słabo, nie? Ale spróbujemy, może masz rację, no od tego. No, yy, strzeliłem ja, mówi, ty, no to chyba jednak nie, to chyba, ten kolega mówi, chyba nie, chyba jednak ja gdzieś popełniam błąd, nie? No dobrze, to, ale to zobacz, zobacz, bardzo jakie proste. Miał model troszeczkę, pod, nie będziemy reklamować modelu broni, e, troszeczkę e, inny, podobny do tego, założyliśmy szybko, widzieliście jak to span...
Mhm, oczywiście.
Popatrzył? No tak.
No to pracujmy teraz. To teraz chodź, ja Ci pokażę, a zrób tak, a zrób tak. Weź tą rękę, jesteś praworęczny, dobra, jestem praworęczny.
Ciach.
Naciśnij sobie, ale spokojnie, ta ręka ma być ludna.
Tak.
Lewą dołóż, ta ręka trzyma, ta ręka betonuje.
Tak.
Jedziemy do kółka, do dwudziestu metrów dojdziesz, stańmy na pięciu kół. Tu masz kółko, jeżeli wyjdziesz z tego kółka, nie wyjdziesz z tego kółka, przejdziemy do dziesięciu. Małymi kroczkami już wiesz, gdzie jest błąd. Pomyśl, ty teraz będziesz strzelając myślał o tych błędach. Później, tak jak żeśmy rozmawiali, jak powiedziałeś o swoim koledze, <laughs> później on będzie się zastanawiał, jak robić źle, tak?
Tak. We krwi. Poza tym też widziałem, że ta aplikacja po weryfikacji, po strzeleniu pokazuje, jak naprawić błąd.
Jak naprawić błąd.
To jest właśnie, słuchajcie, fajne, bo
Mało tego, my żeśmy liznęli tylko, mówiąc tak kolokwialnie, liznęli, zasięgnęliśmy tylko i wyłącznie trenuj, ale mówimy na razie o analizie, nie widziałeś tego, jeszcze analizie każdego strzału i tak dalej.
tak, tak,
Mamy tu historię, ale tylko treningu, treningu otwartego, tak?
tak,
Tu mamy trening otwarty, ale spójrz dalej. Przeszliśmy na trening otwarty, możemy zrobić czasowy, możemy zrobić test tego urządzenia, pomiaru czasu, niespodziewanego strzału, tylko silna ręka, tylko słaba ręka.
tak,
Zobacz, ile zaczyna nam się pojawiać ćwiczenia z, wyjmowany, z wymianą magazynka.
tak, to też jest ważne, tak? Dla, dla, dla służb, którzy, dla osób, które pracują w służbach, e, czyli szybki strzały i tak dalej, i tak dalej, celność na, na krótkich dystansach, tak?
Jesteśmy zaawansowanym strzelców, nie zawsze szybkie strzały dla strzelców sportowych. Ktoś jest, no mamy naprawdę tutaj dużo, duże możliwości.
No to jest możliwości od groma.
Mamy czas yy, yy, taki, że słuchaj, znowu jedziesz na tą strzelnicę w domu, nie? A ciebie korci.
Tak, tak.
No dobra, no nie jadę. To pójdę, słuchaj, do garażu popracować, bo mam tam coś pilnego do zrobienia, tak?
Mam, kochanie, kiedy pomalujesz mi te szafki?
Tak, no właśnie.
Już idę to zrobić.
<laughs> Idę to zrobić.
Trenażer, broń, ciach.
No, <laughs> no właśnie.
Jak idzie?
Słuchajcie, no.
E, maluję, już maluję.
Tak.
A my tam ciach, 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 trenujemy.
<laughs>
No właśnie, słuchajcie, e, my co, możemy z sercem polecić ten trenażer?
Jak najbardziej. Na pewno y, ułatwi wam to, te pieniądze, ktoś powie, no dobra, mówimy o czymś, ale to też kosztuje, tak?
Jak najbardziej. Za niewielkie... Tak.
No to sprawdźcie, ile to kosztuje, sprawdźcie, ile kosztuje paczka amunicji, ile tego.
Dokładnie.
Na pewno to wam pomoże. Wiem, nie zaraz się okażą tutaj głosy, że no nic ci nie zastąpi jednak tego strzału, tego niestety to urządzenie ma napisane, że nie jest, nie może być założone, jeżeli prowadzimy to amunicją normalną, znaczy normalną podczas strzelania.
Mhm. Podczas strzelania.
Natomiast na pewno nam to się przyda i na pewno przyspieszy nam to i na pewno jest pomocne. To, to, to jest No
Mhm. Małymi, małymi kroczkami do celu, słuchajcie, im, im więcej trenujemy, tym stajemy się lepsi.
tak,
Za, za niewielkie pieniądze e, możemy stać się e, perfekcyjni i chyba e,
oczywiście. Każdy z nas do tego dąży i niestety tego treningu to nie jest tylko strzelnica. Dużo manualki, dużo tego drillu musimy zrobić. Jeżeli coraz... Z, tą jest, z tym jest tak, że to, z, z tym sportem jest tak, że to wciąga. Chcemy coś zrobiliśmy, poszliśmy, postrzeliliśmy sobie e, do tarczy tylko tak statycznie. No i im stajemy się lepsi, tym chcemy więcej.
tak,
No jak, jak każdy z nas chce coś więcej, więcej i, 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 może, i to nam pomaga i to możemy.
dokładnie.
Mamy już tak? Zróbmy tak. Słuchaj, a może byśmy zrobili tak? Możemy to zrobić już teraz, nie wyjeżdżając na strzelnicę.
Jeżeli chcecie, wejdźcie na stronę kolba kropka p l, to tam właśnie znajdziecie te trenażery. Wybierzcie coś dla siebie. To jest model X dwa, są też wyższe modele.
Z dwa, tak.
Już sam się boję, co może potrafić model, tam jest chyba X siedem najwyższy.
Tak, właśnie fajnie, że to powiedziałeś, bo ja też zaczynałem się zastanawiać. No fajne, co tam jest dalej?
Skoro, skoro X dwa potrafi takie rzeczy, co robi model X siedem, tak?
To, co mi dwa.
Czy modele wyższe. E, fajną rzeczą też, tak podsumowując, jest to, e, że mamy do wyboru broń krótka, broń długa, czyli e, możemy też, no myśliwi też mogą sobie sprawdzić, tak?
Długa, tak. Każdy może sobie sprawdzić, po, potestować, tak?
To fajne, to fajne, to dobrze. Marcinie, e, bardzo dziękuję.
Dziękuję też również Piotrze, no e, reklamując dalej ten produkt, mówię, to była dla mnie czysta przyjemność, naprawdę fajnie i ja się też cieszę, że miałem
Cieszę się. Słuchajcie, to chyba, naj, to chyba najlepsza rekomendacja tego produktu, skoro ktoś, kto e, trudni się szkoleniem e, strzelców, e, pokazuje nam, że, e, że to jest tak dobry produkt, e, nie ma co się zastanawiać. Nie? Jeżeli, jeżeli chcecie celnie strzelać, nie zastanawiajcie się długo. Strona kolba kropka p l, system MANTIS X dwa lub inny.
Mantix.
My polecamy. Idziemy zobaczyć, co tam u reszty słychać. Może postrzelamy sobie jeszcze dzisiaj.
No tak, już mnie
Przy... Przywiozłem trochę zabawek do strzelania, to, <laughs> to może...
czegoś znowu brakuje, <laughs> tak? Wczoraj skończyliśmy późno, ale jeszcze, no jesteśmy na strzelnicy, nie?
Tak jest. Mi się w tym roku chyba podobało najbardziej nocne strzelanie, bo było dłużej, było o trzy godziny dłużej niż w tamtym roku, tak? Także fajnie. Ja lubię, mnie e, zaczyna bardzo mocno pasjonować nocne strzelanie i niekoniecznie z termowizji, z noktowizji, więc to było tak jak tutaj, no, cele podświetlone, cel
Cele podświetlone jeszcze inaczej, ale do latarki, tak.
jest tak, strzelanie do latarki, to też jest, no, takie rzeczy, no ale dobra. E, już my sobie jeszcze pogadamy.
Następnym razem zrobimy, tak.
E, dzięki. E, jeszcze raz dziękuję, Marcinie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Dzięki bardzo.